Cześć, cześć moi drodzy. Dzisiaj, no, wbrew temu początkowemu filmikowi, nie będzie o premier Finlandii, choć powiem wam tak, no, odbiegnę od tematu, że Finom zazdroszczę premiera. No, jak wiecie, pisowski obóz strasznie oburzony, że premier Finlandii potrafiła się bawić u znajomego na urodzinach, no i zostało to nagrane, no według pewnie pisowskich katotalibów ta premier powinna zapierdalać na kolanach do Częstochowy, a nie bawić się na imprezie urodzinowej. No ale dziś nie o tym. Dzisiaj, moi drodzy, o sojuszu tronu z ołtarzem, czyli o kryciu, nie wiem jak ich nazwać. Na razie może ich nie nazwę. Chodzi tutaj o uczestników rekolekcji w Tylmanowej, którzy musieli oddać opiekunom w pierwszy dzień swoje telefony. Przez około pół godziny mieli związane ręce. Biuro Ochrony Praw Dziecka zawiadomiło prokuraturę, widząc w tym znęcanie się psychiczne i fizyczne. Oczywiście za potrzebą dzieci, które miały związane ręce, no, mogły oczywiście korzystać z bardzo pomocnych dłoń księży, którzy tam byli. Ksiądz archidiecezji łódzkiej wyjaśnia, że o korzystaniu z telefonów mówi regulamin, a oazy, regulamin oazy, a wiązanie rąk było rzekomo dobrowolne. Tak jak wspomniałem, księża dzieciom wiązali ręce, no i oczywiście proponowali pomoc w korzystaniu z toalety. Tutaj chyba trzeba nadmienić, że w ramach działalności ruchu Światło Życie organizowane są w wakacje te całe rekolekcje w oazie Nowego Życia. Mogą brać tam osoby od 15 roku życia.
Także no, całe szczęście, że nie młodsze, no ale podobno powyżej 16 już nie ma o pedofilię, także się zabezpieczają. No ale dobra, lećmy dalej. Jak poinformowała Karolina Krupa-Gaweł, prezes Biura Ochrony Praw Dziecka, na początku sierpnia, gdzieś koło 8 bodajże, zawiadomiła prokuraturę okręgową w Łodzi o podejrzeniu popełnienia przestępstwa przez opiekunów kolonijnych na obozie wakacyjnym Oaza Nowego Życia w Tylmanowej. Według jej ustaleń poszkodowane dzieci pochodzą z Łodzi i okolic, a organizatorem obozu jest Ruch Światło Życie Archidiecezji Łódzkiej. Krzysztof Kopania, rzecznik łódzkiej prokuratury, potwierdził, że takie zawiadomienie wpłynęło do nich drogą mailową. Nie czekając na zawiadomienie pocztą tradycyjną, przesłali je do prokuratury rejonowej w Nowym Targu, ponieważ opisywane wydarzenia miały miejsce na terenie właściwym dla tej jednostki, jak powiedział. O całych tych wydarzeniach na tej oazie w Tylmanowej Biuro Ochrony Praw Dziecka poinformowało opinię publiczną już 7 sierpnia. W mediach społecznościowych, opatrując post dziewczyny ze skrępowanymi rękoma, to jest właśnie to zdjęcie, które widzicie. W zawiadomieniu do prokuratury Krupa-Gaweł opisała, że tego dnia ujawniła w sieci internetowej informacje autorstwa anonimowych osób podających się za uczestników oazy w Tylmanowej, z których wynikało, że opiekunowie znęcali się nad nimi w ten sposób, że wiązali dzieciom sznurkiem ręce, uniemożliwiając swobodne poruszanie się, picie, spożywanie pokarmów, korzystanie z toalety. No oczywiście przy korzystaniu z toalety bardzo chętnie chcieli księża pomagać. Dzieci miały być związane przez około godzinę. W zawiadomieniu opisuje, że dzieci były zmuszane do poruszania się po terenie szkoły, w której były zakwaterowane. Chodziły w ten sposób po korytarzach, schodach. W opinii prezeski tej całej, no, narażało je to na bezpieczeństwo utraty życia lub zdrowia. Jest to artykuł 160 kodeksu karnego. W przypadku potknięcia się lub upadku, no, dziecko czy nawet dorosła osoba ze związanymi rękoma no, nie mogła amortyzować uderzenia o podłogę lub inne przedmioty, co jest no, oczywiste.
W tym poście też poruszyła sprawę, tak jak wspomniałem wcześniej, korzystania z toalety. Ograniczenie kilkunastoletniemu dziecku możliwości samodzielnego korzystania z toalety i proponowanie mu przez dorosłego mężczyzny pomocy w tej czynności, no, jest czymś po prostu niedopuszczalnym i może być, a nawet powinno być interpretowane jako bardzo poważne naruszenie kodeksu karnego. Jedna dziewczynek z powodu związanych rąk miała problem w korzystaniu z toalety. Jeden z opiekunów rzekomo zażartował, że jej pomoże. No, powiem wam, że to jest, nie wiem, zboczenie, skurwysyństwo, no, czy to się kiedyś skończy? Krępowanie uczestników to pierwsza z poruszanych w zawiadomieniu kwestii, druga to odbieranie dzieciom telefonów komórkowych wbrew ich woli. Opiekunowie mieli pozwalać dzieciom korzystać z telefonów przez 15 minut dziennie. Powiem tak, wiązanie dziecka i zmuszanie go do przebywania w takim stanie oraz uniemożliwianie kontaktu z rodzicami bliskimi poprzez odbieranie telefonu komórkowego oraz zmuszanie do powstrzymywania oczywistych czynności fizjologicznych, no jest niczym innym jak formą fizycznego oraz psychicznego znęcania się nad dzieckiem przez osoby pozostające z dzieckiem w stosunku zależności w postaci relacji opiekun-dziecko. To chyba, nie wiem, zauważy każdy normalny człowiek. I żeby nie było, że sobie to dzieci wymyśliły, czy tam chcieli, nie wiem, zrobić na złość księżom, to jako ciekawostkę podam, że moderator tej całej imprezy potwierdza, że w Tylmanowej wiązano ręce uczestnikom rekolekcji. Przyznaje, że nie wie, czy uczestnicy i ich rodzice zostali poinformowani o tej praktyce przed wyjazdem. Jak mówi, nie jest to punkt programu rekolekcji. Wychowawcy mają pokazać, jak zniewala grzech i sami wymyślają na to sposób. No to powiem wam, że kurwa, no byli wyjątkowymi łaskawcami, no, że tylko związali ręce, a nie grupowe gwałcenie nie robili.
Nie wiem, no po prostu no, człowiek nie może nawet normalnie tego przez to przejść, ale to jest jeszcze mało. Zaraz wam coś dalej powiem.
Jestem już w takim wieku, że przeżyłam tyle rządów, a PiS jest najlepszy i niech trwa wiecznie. Bo tylko on nam zapewni życie i jakieś warunki do w ogóle. No.
No i teraz powoli przechodźmy do, no nie wiem, powiedziałbym, że większego skurwysyństwa niż to, co wam przed chwilą powiedziałem. Dla przypomnienia, księża wiązali dzieciom ręce, blokowali dostępu do ubikacji, co niektórzy oferowali pomoc dziecku w załatwieniu swoich potrzeb fizjologicznych. Według człowieka Ziobry to była, uważajcie, pantomima. Ale to nie wszystko. Cały ten obóz, ta oaza nowego życia trafił na medialny świecznik za sprawą Biura Ochrony Praw Dziecka. Sprawa wylądowała w prokuraturze, jednak według Ministerstwa Sprawiedliwości tutaj uważajcie, kurwa, bo ja sam w to nie uwierzyłem. Według tych dzbanów od Ziobry doszło do dyskryminacji wiernych. Wyobrażacie sobie coś takiego? Nie wiem, jak to nazwać, bo to już nawet nie jest skurwysyństwo czy zaślepienie. No, taki katotaliban, że głowa mała. Ale zaraz wam powiem o konkretach. Jak wam wcześniej wspominałem, Biuro Ochrony Praw Dziecka złożyło doniesienie do prokuratury. Tylko że prokuratura nie zdążyła nawet odnieść się do tej sprawy, a już przyszła reakcja ze strony Ministerstwa Sprawiedliwości. I tutaj wiceminister Marcin Warchoł z Solidarnej Polski uznał, że doszło nie do krzywdy dzieci, a do dyskryminacji wiernych. No kurwa mać, wiecie co, jak to przeczytałem, się dowiedziałem, to aż mnie, powiem wam, raz, że zatkało, a drugi raz aż się we mnie zagotowało. I mało tego, Warchoł złożył zawiadomienie do organów ścigania i teraz prokuratura musi zbadać, czy Karolina Krupa-Gaweł dopuściła się dyskryminacji wyznaniowej oraz czy nie doszło do złożenia fałszywego zawiadomienia o przestępstwie. Tak właśnie w skrócie PiS walczy o dzieci. To macie taką namiastkę.
Warto tutaj też chyba podkreślić, że nie jest to osobista vendetta człowieka Ziobry. Po wejściu na stronę resortu od razu w oczy rzuca się komunikat w sprawie złożonego zawiadomienia. A brzmi on tak. Uznanie praktyk religijnych za praktyki kryminalne wywiera też bardzo zły wpływ na psychikę dzieci. Wytwarza wśród nich i ich rodziców poczucie lęku. Rodzice obawiać się mogą bowiem, że będą pociągnięci do odpowiedzialności za udział w legalnych, szanowanych praktykach religijnych. Kumacie coś takiego? Kurwa, dzieciakom wiążą ręce, odbierają telefony, nie pozwalają załatwiać potrzeb fizjologicznych. Jakiś, co któryś tam, no niby w rzekomych żartach, kurwa, ofiaruje pomoc jakiejś dziewczynce w załatwieniu swojej potrzeby fizjologicznej. I kurwa, oni mają czelność, kurwa, powiedzieć, że to są szanowane praktyki religijne. No ja pierdolę. A mało tego, przeczytam wam coś więcej. Według tych kurwa od sprawiedliwości z PiSu. Tradycja katolicka od wieków wprowadza liczne obrzędy i praktyki o charakterze symbolicznym. Według polityków Solidarnej Polski opisane przez Biuro Ochrony Praw Dziecka zdarzenie to element towarzyszących modlitwie i refleksji nad prawdami wiary, inscenizacje teatralne w formie pantonim. No kurwa mać. Nie wiem, naprawdę chuj mnie strzela autentycznie. Dobra, czytamy dalej. Polegające one m.in. na dobrowolnym wiązaniu rąk uczestnikom spotkania, co ma symbolicznie obrazować więzy grzechu, ograniczając swobodę człowieka. Można przeczytać na oficjalnej stronie Ministerstwa Sprawiedliwości. Mało tego, Warchoł powołał się na Konstytucję RP i prawo międzynarodowe, które gwarantują wolność wyznania i swobodne wykonywanie obrzędów i praktyk religijnych. Czyli, krótko mówiąc, dla nich wiązanie dzieci, ograniczanie im możliwości korzystania z potrzeb fizjologicznych, czy jakieś propozycje z pomocy skorzystania z toalety przez klechy, to według Warchoła jest swobodne wykorzystywanie obrzędów i praktyk religijnych. Po części się zgodzę, bo praktyki religijne w Kościele katolickim no, zna cały świat.
Mało tego, przywołuje orzecznictwo Episkopatu Trybunału Praw Człowieka, z którego wynika, że państwo ma obowiązek zapewnienia pokojowego współistnienia wszystkich religii. Jak se te kurwy lubią gębę religią wycierać, nie? Tradycja katolicka od wieków wprowadza liczne obrzędy o charakterze symbolicznym, co już mówiłem, co oni już te bzdury piszą. Wyobraźcie sobie, oni zamiast chronić nasze dzieci, oni chronią ten jebany kler. To się po prostu w głowie nie mieści. Ścigają osoby, które chcą chronić dzieci, ścigają, oskarżają te osoby, które chcą chronić nasze dzieci, a chronią tych, którzy te nasze dzieci krzywdzą. To jest po prostu się w głowie nie mieści, co oni odpierdalają. Teraz chyba można już śmiało powiedzieć, że pedofilia jest prawem, nowym prawem dla klech. Podsumowując, bo nie chcę się wkurwiać, bo naprawdę ja taki temat robię, to się we mnie gotuje, jestem, no, powiem wam, przewrażliwiony na tym punkcie. Czyny polegające na wiązaniu rąk młodocianym uczestnikom tej tak zwanej oazy, aby następnie pomagać im w załatwianiu potrzeb fizjologicznych, nie są czynami pedofilskimi według Ministerstwa Ziobry, pisowskiego ministerstwa, lecz rytuałem religijnym. Skoro nie są czynami pedofilskimi, to nie są przestępstwem według Ministerstwa Ziobry. A skoro nie są przestępstwem, to złożenie zawiadomienia do prokuratury o niepopełnionym przestępstwie jest przestępstwem. Nadążacie? <laughs> W ten sposób Biuro Obrony Praw Dziecka z oskarżyciela zmieniło się w oskarżonego. Tak, moi drodzy, działa Prawo i Sprawiedliwość w wykonaniu PiS. Czyli teraz zboczeńcy w sutannach pod płaszczykiem dokonywania obrzędów religijnych będą kurwa chronieni prawem Ziobry czy prawem PiSu. I jeśli, nie wiem, rodzic się poskarży do prokuratury, że jego dziecko zostało zmolestowane, zgwałcone lub je ksiądz obłapywał na lekcji religii, to no nie daj Boże na lekcji religii, bo wtedy ten rodzic zostanie oskarżony o to, że nie wiem, ingeruje w obrzędy religijne czy coś. No, szczyt absurdów, powiem wam już, goni, no absurd goni absurd, bo ja już tego nawet nie wiem, ja powiem wam, nie mam słów na to. Jak można być tak, nie wiem, wyrzutych z jakichkolwiek uczuć? Dziecko jest bezbronne, dziecko polega na nas. Jego bezpieczeństwo zależy od dorosłych, a ci dorośli wolą chronić jakichś kretynów z boku w sutannach niż dziecko. To się po prostu w głowie dla mnie nie mieści. I coś takiego będę piętnował, jak tylko mi coś wpadnie w ręce, i będę mówił o tym głośno i powiem wam szczerze, w dupie, czy mnie o co oskarżą o obrazę uczuć religijnych, czy nie. Bo jeszcze jedno, jeśli chodzi o obrazę uczuć religijnych. Czy tych sukinsynów, dla nich to nie jest obrazą uczuć religijnych, jak ksiądz na plebanii czy w kościele maca dziecko? To nie jest obraza uczuć religijnych. Czy nie jest obrazą uczuć religijnych, gdy klecha, nie wiem, pół godziny, godzinę wcześniej włoży w majtki dziecka rękę, a potem tą samą ręką podaje do gęby wafelka w kościele? To nie jest obraza uczuć religijnych? Gdy nie jest obrazą uczuć religijnych, gdy klecha wyciera sobie mordę Bogiem, Maryją i całą tą wiarą, a po mszy idzie molestować dziecko? Kurwa, ludzie, zastanówcie. Dobra, na tyle, bo nie wiem, wkurzyłem się, powiem wam. Dobra, piszcie, co wy o tym sądzicie, jak zawsze. Ja wam już bardzo dziękuję i do zobaczenia przy następnym filmiku. Cześć. A i jeszcze jedno. Żyjemy w tak popierdolonym kraju, że tych katotalibowie oburzani są, że premier Finlandii bawi się na urodzinach, ale nie oburza ich, jak ci czarni zboczeńcy molestują dzieci. W takim kurwa kraju żyjemy. Do tego ci te skurwysyny doprowadzili.
Bo pan ma tyle wspólnego ze sprawiedliwością, co prezydent Andrzej Duda z konstytucją. Coś tam pan liznął, ale nic pan nie skumał. Ale przejdźmy do pana grzechów. Prokuratura.
Prokuratura jest w pełni na pana usługach i prowadzi coraz więcej postępowań z powodów politycznych. Potraficie błyskawicznie wystosować akt oskarżenia wobec aktywistki za naklejki z tęczową Matką Boską. Potraficie ekspresowo wszczynać postępowanie wobec studentów z Uniwersytetu Śląskiego i przesłuchiwać ich tak, jakby byli mordercami. Potraficie wywlec z domu i wsadzić do aresztu bez jakiegokolwiek wyjaśnienia aktywistów za wieszanie plakatów, a do tej pory nie sformułowaliście aktu oskarżenia wobec Jarosława Kaczyńskiego za sprawę dwóch wież, a są na to taśmy. Drugi grzech pedofilii. Wczoraj na komisji odwalił pan niezły teatr. Żadne pana machanie rękoma nie zmyje wstydu i blamażu pana i prezydenta Dudy, który ułaskawił pedofila. Daliście pedofilowi wolność, chociaż jeszcze przeszło rok temu grzmieliście.
Pani poseł, proszę trzymać się faktów.
Sprawca ma zakaz zbliżania i kontaktowania się z pokrzywdzonym przestępstw seksualnych.
Proszę trzymać się faktów.
Powiedzieliście to, że to będzie obligatoryjnie. Wczoraj również na komisji powiedział pan o faktach i liczbach. No to lecimy. Czy zajął się pan 382 przypadkami księży pedofilów, o których na swojej konferencji w marcu 2019 mówił episkopat? 56% tych przypadków według episkopatu nigdy nie trafiło do prokuratury. Czy wysłał pan chociaż jeden wniosek do Watykanu o dostęp do dokumentacji o księżach pedofilach z Polski? Od grudnia macie taką możliwość, bo papież Franciszek zniósł tajemnicę papieską. Jedyne, co pan zrobił, to rozesłał pismo do regionalnych prokurator, w których nakazał pan, aby organy państwa w relacjach z Kościołem opierały się na współdziałaniu i zrezygnowały z wykorzystywania swoich uprawnień. Pan, panie ministrze, cynicznie wykorzystuje kwestię pedofilii, bo chodzi tylko i wyłącznie o to, aby bronić biskupów, którzy kryją i przenoszą pedofilów w sutannach. Kolejny grzech, grzech Funduszu Sprawiedliwości. NIK po kontroli zmiażdżył ten fundusz. Wykazał, że fundusz nie zapewnia skutecznej pomocy ofiarom przestępstw. Zamiast pomagać ofiarom, pomagacie politykom Solidarnej Polski i organizacjom religijnym. Mało tego, zaczął pan ścigać organizacje pozarządowe, które zbuntowały się przeciw tym praktykom. Nasłał pan na organizacje pozarządowe policję, która rekwirowała im komputery z danymi ofiar. Aktywistki zamęczaliście śledztwami po to, żeby później te śledztwa umorzyć, bo nic nie znaleźliście. Panie Ziobro, zamiast ścigać przestępców, ściga pan niewinne kobiety. I to jest bohaterstwo według Ziobro. Kolejny grzech. Kadry. Wystawia pan, gdzie pan chce, swoich kolegów na eksponowanych stanowiskach w sądach w całym kraju, a tych, którzy są niezawiśli, stara się pan upodlić, zdegradować, przenosić i zastraszać. Oczywiście zadbał też pan o swoją żonę i swojego brata. Jest pan również głównym wykonawcą demontażu państwa prawa, szczucia na sędziów i nazywania ich uprzywilejowaną kastą. I zastanawiam się, czy podobne działania podejmie pan wobec uprzywilejowanej kasty klubu milionerów z PiS, którzy dorobili się milionów na szkodliwych transakcjach, szemranych interesach albo dorobili się w spółkach Skarbu Państwa?
To za pana władzy również w instytucjach państwowych zatrudnienie dostają ludzie z fundamentalistycznej organizacji Ordo Iuris, która jawnie głosi poglądy odejścia od Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka. To pana wiceminister Piebiak był głową układu, którego celem było szukanie haków na sędziów i prokuratorów. To pana człowiek, Matecki, prowadzi kilkadziesiąt stron, które zamieszcza rasistowskie treści. Panie ministrze, Jarosław Kaczyński szukał kiedyś układu, ale ten układ urósł mu dzięki panu. Dlaczego? W 2015 roku został pan ministrem sprawiedliwości, a swoimi ministrami mianował pana Dudę i panią Manowską. W 2018 roku rękoma niekonstytucyjnej KRS wysłał pan panią Manowską do Sądu Najwyższego. A w 2020 roku pani Manowska została kandydatką na pierwszą prezes Sądu Najwyższego i przypadkowo Andrzej Duda właśnie ją wybrał na to stanowisko. Mówiąc w skrócie, były wiceminister sprawiedliwości u Ziobry powołał byłą wiceministrą sprawiedliwości u Ziobry na funkcję pierwszego prezesa Sądu Najwyższego. Panie ministrze, mój znajomy, kolega powiedział o panu kiedyś, że jest pan zerem. I wie pan co, panie ministrze? Od tamtego czasu sporo się zmieniło. Dokonał pan rzeczy wręcz niewiarygodnej i w ciągu kilkunastu lat zjechał pan na poziom mniej niż zero. Dlatego będziemy za wnioskiem, aby nie dostał pan w ogóle.